Witajcie na kanale Sławek Moto Vlog. Dziś wjeżdżam jeszcze raz na altanę, żeby pokazać wam tą dziurę, co wyrwało na podjeździe, na samym podjeździe, gdzie podjeżdżaliśmy krosami. Wyrwało taką wielką dziurę piachu i tam już chyba się nie da rady, tam będzie podjechać. Zaraz zobaczymy. Byłem tam w nocy, ale w nocy słabo było widać. I teraz zobaczymy w dzień. Tutaj jest ten podjazd. Znaczy nie tu, gdzie podjeżdżam, <laughs> tylko zaraz pokażę. O. O tutaj. Tutaj jest ta czadowa. Patrzcie, jak wyrwało ziemi. Tutaj podjeżdżaliśmy zawsze. Widzicie, tą ścieżką. Tą ścieżką, bo ta już była za bardzo wy, wy, wymyta przez wodę. I tą ścieżką podjeżdżaliśmy, ale ale jaja. Patrzcie, jak wymyło. Ale korzenie zostały. Tylko wymyło piasek. Czadowa. No to tu już podjazdy chyba nie będą robione. Chyba że gdzieś z boku. No to lecimy na górę. <laughs> Moplik spoko wiedzie wszędzie. <laughs> A tu jest taki tor rowerowy. Tutaj ekipa haha, sobie lata, tylko że złamało się drzewo. <laughs> Jak pany tu będziecie zjeżdżać teraz? Tu bokiem trzeba będzie teraz zjeżdżać.
Fajnie tu wycięli, fajny widok teraz, co nie?
O.
Cześć. Ale słońce razi.
No, słabo dzisiaj. <laughs>
To trzeba było później przyjechać. Na razie. Pojeździć sobie. Moplik nie robi dużo szumu. Ma cichy silnik. Nie przeszkadzamy ludziom, jak jest cicho. A kiedy to drzewo się zwaliło? Bo ja to byłem chyba za dwa dni temu. Tylko że chyba, chyba wczoraj.
Wczoraj był.
Bo ja byłem, ale w nocy. Tak ciemniej było już i nie było widać.
Wiatry były i zwaliło.
Chyba wczoraj, no. A tu chłopaki mają te podjazdy i, i teraz... Ale pewnie zlikwidują, bo już pocięli, co nie? Do widzenia. Tak, słucham. Halo? Dobra, to jadę. To jadę yy, do jednego kolegi, bo chciał sobie ze mną zdjęcie zrobić. <laughs> Pisał mi, dawaj, zrobimy zdjęcie. No to jadę, zrobimy zdjęcie. Jak dojadę. Oj, oj, oj. No moplik się nie boi góreczek. Cyk, cyk, cyk. Powolutku, bo tu dziury. Oj, oj. <laughs> Da radę. No i taki szlak Eichendorffa. Można sobie przyjechać, popatrzeć. Tylko teraz właśnie rano, przed południem to jest razi w oczy, słońce prosto w oczy yy, yy, świeci. <laughs> I lepiej sobie przyjechać bardziej po południu, tak już pod wieczór nawet na zachód, przed zachodem i sobie wtedy popatrzeć, jest ładny widok. Tam będę musiał podjechać, zobaczyć, co tam jest za balon.
Nie ma.
Nie, nie wolno. Dobrze, chciałem zobaczyć, a co tam jest w tym balonie? Boisko?
Tak.
A co?
Piłkę dzieci będą od poniedziałku trenować.
Aha, dziękuję. Właśnie tak z ciekawości. Do widzenia.
No i już wiemy, co tam będzie. Dzieci tam będą w piłkę grać. Fajny pomysł. Bo boiska teraz zima jest na boisku. A tam ciepełko, pewnie ogrzewanie jakieś. Pod dachem można popykać w gałę.